Serum do twarzy witamina C TetraE z tetraizopalmitynianem askorbylu 20% łączy w sobie działanie antyoksydacyjne, nawilżające i przeciwstarzeniowe. Jego sekret tkwi w składnikach aktywnych. Lachesis, olej z drzewa Pistacia lentiscus. Lachesis zwiększa syntezę białka, które jest białkiem młodości w fibroblastach i działa aktywująco na syntezę kolagenu i elastyny. Tetraizopalmitynian askorbylu, czyli olejowa forma witaminy C, która jest 35 razy bardziej stabilna od kwasu L-askorbinowego, czyli standardowej witaminy C. Przenika przez barierę naskórkowo-skórną 7 razy skuteczniej, co pozwala działać szybciej i bardziej efektywnie. Olej z pestek malin tłoczonych na zimno oraz wyciąg z ostropestu plamistego, olejowy ekstrakt z rozmarynu i tokoferol, czyli witamina E. To serum to idealny wybór dla osób z każdym typem skóry, które zmagają się z przebarwieniami, z bliznami, które pragną wygładzić drobne zmarszczki, osób z cerą matową i szarą, które chcą poprawić koloryt i nawilżenie skóry. Sposób użycia. Kilka kropel na oczyszczoną i osuszoną skórę twarzy, szyi i dekoltu wmasuj okrężnymi ruchami w sposób rytualny. Pamiętaj o tym, że produkt możesz stosować w pielęgnacji dziennej i wieczorowej, natomiast jeśli stosujesz go rano, pamiętaj o tym, żeby zastosować SPF minimum 30. Podczas stosowania tego produktu omijaj okolice oka i ust. Produkt dostępny w pojemności 30 ml zarówno w wersji profesjonalnej, jak i detalicznej. Jest to serum, które na pewno odmieni Twoją skórę i sprawi, że będzie promieniała pięknym blaskiem.